Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego chińskiego noża, tym razem od marki S R M, model dwieście pięćdziesiąt pięć L G K. Sakiewka do przechowywania noża z logiem producenta. Długość całkowita dziewiętnaście przecinek jeden centymetra, długość głowni osiem przecinek dwa centymetra, grubość głowni dwa i pół milimetra. Stal głowni to dziesięć C R piętnaście C O M O V, czyli chiński odpowiednik stali V G dziesięć. Dobrze trzyma ostrość, zahartowana pomiędzy pięćdziesiąt osiem a sześćdziesiąt H R C. Wykończenie. Producent opisuje je jako brush. Mm, jest to wykończenie podobne do satyny, ale jest bardziej matowe. Na głowni nazwa firmy z rozwinięciem skrótu Stay Ready for More. Z drugiej strony nazwa modelu dwieście pięćdziesiąt pięć L G K i numer seryjny. Otwierany za pomocą dwustronnego kołka lub samej blokady. Nóż chodzi na łożyskach. Rękojeść to okładziny z szarego G dziesięć. Jakoś lubię rękojeści, które nie są czarne. Jak mam możliwość, to takie właśnie wybieram. Ale dostępna jest również wersja z zielonym G dziesięć i czerwioną głownią. Bardzo podoba mi się ten żółty ring wokół pivotu, na którym znajduje się logo firmy. Na grzbiecie obudowy blokady również napis Stay Ready for More. Blokada Ambilock jest odpowiedni, jest, która jest odpowiednikiem Axis Lock. Mechanika jak w zegarku, perfekcyjna. Nóż chodzi po prostu świetnie, aż chce się klikać przez cały czas. Bardzo ciekawy klip ze stali nierdzewnej z wybitym logiem producenta, z możliwością przełożenia na drugą stronę. Dostosowany zarówno dla lewo- i praworęcznych. Tulejka w mosiężnym kolorze, przez którą można przewlec linkę lub parakord. Podsumowując, moim zdaniem flagowy jeden z najlepszych noży od firmy S R M. Świetna mechanika, niewielkie rozmiary, duża wygoda użytkowania, przyzwoita stal, idealne narzędzie E D C dla każdego. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.